S K T V. Hity na czasie.
Sponsorem programu jest producent niepalnej izolacji termicznej i akustycznej Izover.
Noc przed nami z chmurami i deszcz też, a jutro sporo chmur, miejscami deszczowo, a na Dolnym Śląsku przejaśnienia. Szczegóły za chwilę. Dzień dobry, Jarosław Kret i prognoza pogody. Choć w Europie Zachodniej rozwija się e, pogodny obszar wysokiego ciśnienia, to do nas słońce nie sięga. E, Jak widać na naszej mapie nad Polską zbiera się sporo wilgoci. To chmury, które kręcą się w wielkim wirze, e, w niżu, którego środek jest mniej więcej nad Morzem Czarnym. To wszystko będzie się tak kręcić nad nami jeszcze do soboty, a potem już będzie słonecznie. Ale dziś w nocy sporo chmur. W Polsce wschodniej i środkowej będzie chwilami padać deszcz. Na zachodzie może się chwilami rozpogadzać i tutaj najchłodniej, bo koc chmur dziurawy osiem dziewięć stopni, a pod chmurami ma być dziesięć do dwunastu. Jutro jeszcze przed południem na zachodzie może się przejaśniać, na północy, w środku Polski i na Śląsku i w Małopolsce może padać deszcz, po południu wciąż pochmurno, ale już raczej mrzawka, a na Dolnym Śląsku może też i na Podlasiu przejaśnienia. No i ma być czternaście szesnaście stopni, na zachodzie siedemnaście osiemnaście. Chwilami może nam dokuczać chłodny wiatr z północnego zachodu. Imieniny jutro obchodzą Józefa, Daria, Maurycy, Tomasz, Ignacy, Joachim i Prosimir. Słońce wstanie w Warszawie o szóstej dziewiętnaście, zajdzie o osiemnastej trzydzieści siedem i pogoda się popsuła, ale na czas zdążyli organizatorzy prestiżowego wyścigu balonowego Gordona Bennetta, który właśnie zakończył się w Estonii. Francuzi trafili jeszcze na dobrą pogodę i korzystny wiatr. I tu uwaga, przelecieli ze Szwajcarii aż do Estonii, gdzie odebrali medale za zwycięstwo. Ciekawe, skąd brali prognozę pogody? No oczywiście z Nowej T V. Do widzenia.